Siema wszystkim, ja jestem Soła, to są Rośliny versus Zombiaki nagrywane na żywo. Moi drodzy widzowie z YouTube'a, którzy to będziecie oglądać. Ja mam teraz live'a, więc, więc oglądają mnie ludzie. Ogląda mnie około siedemset osób, więc może przejdźmy do gry, żeby oni się już nie nudzili. Gdzie ja tu mam przycisk do przejścia do gry? I czasem wydaje mi się, że będę, będę odpowiadał na to, co oni piszą na czacie, bo oni mogą teraz wszyscy do mnie pisać, nie? To tak dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Co się stało? Jaka piniata trudna. Czekajcie. To jest coś nie tak. Za sto pięćdziesiąt, a czym się różni ta od tej? A, to jest mimik. O nie. Dobra, damy radę. To jest mimik, czyli podwójna druga roślina, nie? Która naśladuje tą. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, kasy to nam na pewno nie zabraknie. Dobra, wysadźmy tego też. O ja, no na pewno. No i co teraz? Co ja mam teraz zrobić? Dobra. No ale tu już nie... O Boże święty. O fa, ale zrobiłem słabo teraz. Dobra, no nic, to te dwie kosiarki jeszcze przejdą. Właściwie nawet więcej niż dwie. Dobra. O nie. Kurde, nie da się na niej roślinki dać, szkoda. Dobra. Idą, idą, idą. Nie wiem, czy my to wybronimy. O Boże, już przechodzą u góry. Mm. Dobra, padli.
Dobra. Kurde, ile ich idzie. Nie obronię tych wszystkich linii, nie ma szans. Dobra, coś się udało zrobić. Te dolne trzeba właściwie to obronić. Dobra. Aha, uda nam się. Świetnie. Dobra. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ja wiem, że słoneczniki mi tylko hajsy dają. A jednocześnie potrafią stanąć na drodze im i na chwilę ich zająć. Yy, I wiem, że mam na dole magiczne umiejętności roślinkowe, które kosztują mnie dużo pieniędzy. Właściwie nie kosztują mnie dużo pieniędzy, ale znaczy, no kosztują mnie dużo pieniędzy, bo patrzcie teraz. Taka jedna umiejętność kosztuje na przykład tysiąc dwieście, a patrzcie, co ja tu wylosuję. O, siedemset pięćdziesiąt monet. Gdybym użył jakiejś umiejętności, to bym praktycznie... No nie opłacałoby mi się tej piniaty robić w ogóle. To by było bez sensu. Bez sensu. No i dobra. I jesteśmy, nie chcemy krainy zimowej, nie chcemy robić yeti. Chcemy do przyszłości, bo mamy nową roślinę przed nami. Tylko to może być trudne trochę. Ale zobaczymy, ale zobaczymy. Najpierw zobaczmy w ogóle, co jest do zrobienia. Nigdy nie miej więcej niż piętnaście roślin. O kurcze. Hmm. Dobra. Trzeba jakiś power up zrobić. Yy, czyli weźmiemy... Tylko nie wiem, który właściwie. Ten będzie dobry. Dobra. Weźmiemy sobie znów tego. Znów paprykę czy dynię, czy co to tam jest. I postaramy się... Ech, coś tu podziałać, no dobra.
No dobra. I kogo by tu jeszcze wziąć? No niech będzie ten nawet. Albo nie ten. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Znaczy musi nam pójść, bo mam power-upa już wykupionego. Szkoda by było, żeby nam się zmarnował, nie? Zwłaszcza, że walczymy o roślinę kolejną.
The zombies are coming.
Dobra. Na razie, tak jak zwykle, ekonomia, ekonomia, później będziemy się martwić o ten. O zombiaki. Pierwszy zombiak idzie na minę i drugi chyba też pójdzie na minę, chyba że będzie jeszcze trzeci. Się będziemy zastanawiać, co z nim zrobić. Dobra. Kukurydza Rambo. Dokładnie tak. Jest kukurydza Rambo. Okej. Powiem wam, że dobrze to wygląda. Jest dobrze tutaj. No i tyle. Jak to się mówi, pozamiatane, nie? Dobra. No na pewno musimy dużo tych, tych robić teraz. Co się stało? O Boże święty! Miałem mieć nie więcej niż piętnaście roślin i zapomniałem co... O, musimy to powtórzyć. O, masakra. Masakra, przepraszam, kurwa, wszystkich, którzy musieli tą porażkę oglądać. No nie, no to tak nie może być. A był dobry początek był. Tych w ogóle nie, nie ten. To ewentualnie, to ewentualnie.
No nie no, kukurydza muszą być przecież. Dobry ze mnie koleś, tyle wam powiem. Dobra, przyspieszmy to trochę. W takim razie.
The zombies coming.
Niewiele osób wie, że tutaj jest przyspieszenie czasu w tej grze. Bu. Jest dobrze tutaj. Okej, pierwszy nadziewa się na minę. I dobrze mu tak. Drugi też pójdzie na minę. Chodzi o to, żeby jak najwięcej słoneczników wybudować, zanim ich się więcej pojawi, bo później musimy... Później będziemy musieli poważniejsze rośliny budować. Dobra. Okej. O nie! No nie! To była porażka z mojej strony, co ja teraz zrobiłem. Bo nie mam... Trzy rośliny tylko mogę jeszcze postawić. No nie za dobrze, powiem wam. Dobra. Nie wiem, czy to się uda. Hmm. Z power-upami to może.
Dobra, jedna roślina mi została do wybudowania i to będzie która? Ta. Kurde, nie mam roślin. No nie wierzę w to. Powiem wam, że strasznie to zmaściłem. Zmarnowałem tego. Uff, no nie wiem, co wam mam powiedzieć. No nic wam nie powiem, bo nawet nie ma co mówić. Dobra, zamrożę go. Dobra. Dobra. Dobra, niech kukurydzą się najedzą. Niech słonecznikiem się najedzą trochę. Niech minę sobie zjedzą. Dobra. Uda się. Och, udało się. Ale z jakim poświęceniem ja grałem. Och, masakra. Masakra. A się zmęczyłem tą planszą. No i musieliśmy dwa power-upy zużyć. A wszystko przez to, że na początku y, się pomyliłem i tę kukurydzę straciłem. Dobra, no mamy nową roślinę, która nie wiem co robi. Co to jest? Mirabelka? Peach. Brzoskwinia. I M Peach. A, wyłącza wszystkie maszyny w okolicy. To będzie niezłe. Ona wyłączy wszystkie maszyny w okolicy, a my będziemy mogli sobie dzięki temu, no, łatwiej je pokonać. Bo jak widzieliście, tych maszyn trochę tam chodzi. Dobra, podlaliśmy. Podlaliśmy dynię.
I w porządku. Ach, ale zamieszania było w tej planszy. E, no nic, no nic. Ja idę kontynuować live'a, a wszystkim, którzy oglądają ten materiał na YouTubie, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.